Cześć, tutaj Dochi. W dzisiejszym filmie pokażę Wam parę przykładów rzeczy, które na pewno Ty kiedyś zrobiłeś, a jeżeli nie, to napisz w komentarzu oraz podaj przykład rzeczy, którą Ty robisz, a właśnie się nie pojawił w filmie i może właśnie ten przykład pojawi się w kolejnej części tego filmiku, czyli nie wiem, na przykład za miesiąc, czy jakoś tak. I jeżeli chcecie kolejną część z takiej właśnie serii, to zapraszam Was gorąco do łapkowania, subskrybowania i przede wszystkim pisania w komentarzach. Musicie być tam bardzo, bardzo aktywni. Wbijajcie też na moje social media, ponieważ się tam teraz bardzo dużo dzieje i chciałabym, żebyście wiedzieli co konkretnie. Możemy przejść do filmu, zapraszam wszystkich serdecznie. Hej, mogę jednego?
No spoko, masz. Ej, no jeden miał być, zobacz jaką wieś robisz.
O Boże, sorry.
No sorry.
No hejka!
Hejka!
Mua. To co, y, robimy ten projekt, co nie?
No po prostu o tych pracach, nie? No.
Aha, ale wiesz co, muszę ci wpierw coś pokazać na necie. To wyślę ci linka.
Dobra, no dawaj. Mhm. Czekaj.
Masz?
No, zostałam.
Dobra, dobra. No, to poczekaj, to jeszcze ci coś pokażę jednego.
A few moments later.
Ej, no a ty, ej, widziałaś to? Czekaj, zaraz ci wyślę.
No, dobra.
Moment. Poczekaj. Patrz, czekaj. Ale beka, co nie?
No, o widzę, widzę. O my God, ale beka, ale śmieszne.
Już ale wyszła. Ja pierdzielę.
Nie, no nieźle, wiesz co?
<laughs>
O Boże, ten internet.
Two hours later.
Hmm, która jest godzina? Która? A szósta, no właśnie. Zrobiłam tyle zdjęć i wszystkie są brzydkie. No dobra, w sumie to jest ładne. Ale usunę najpierw tamte i jeszcze dokładnie sprawdzę. Mm. Okropnie mi się włosy ułożyły. Nie, to też usuwam. Nie ma sensu. Hej, widzę, że masz gumę. Mogę jedną?
Hejka, właśnie wzięłam ostatnią, sorki, następnym razem ci dam.
Kurde, no dobra.
No, hejka.
Pa. Jeżeli Tobie spodobał się filmik, to zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję oraz pisz w komentarzu, czy zrobiłeś którąś z tych rzeczy, a jeżeli nie, to napisz, jakie Ty robisz, a może właśnie Twój przykład pojawi się w kolejnym filmie z tej serii. Wbijajcie na moje social media, ponieważ się tam bardzo dużo teraz dzieje. Zapraszam Was na grupę na Facebooku, na fanpage'a, na inne rzeczy, wszystkie. Dziękuję Ci za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!